Siemanko wszystkim, to ja Stanisław. Oto moja postać. Gram na tej postaci wraz z synem. Szymon, krzyknij tutaj do widzów. O, Szymon, mój syn, gra w drugim pokoju. Mamy 105 level, jak widać. Gramy w gildii Undefeated. Ktoś tam nam podpowiedział taką nazwę, nie wiem, co to znaczy. Dzisiaj wam pokażę, jak się składa gildię NWO. Sorry za okulary, ale oczy mi już komputer wypalił. Siedzimy, cały czas szukamy ich po grocie, bo ekspią, a nie damy chamom ekspić. Nie damy. Nie damy. Oni też nam nie dali. No. A więc o, to jest moje intro. Tutaj Danuta, moja żona, poprosiła koleżankę i nam pomogła tutaj z tym intrem. No więc przejdźmy se w pierdolę ogórka i przejdźmy już do... Będziemy szukać ich w grocie i napierdalać. Mam tu kurwa tego szczurina. Ale mu zajechałem z wira, ja pierdolę, widzieliście to? Kurwa, tąpnięcie. Ale mu zakurwie. O! Co to kurwa za... A, sorry. Haksy mam kurwa, ale to chuj tam, to podobno Gameforge nie uznaje tych filmików. To chuj tam, nic się nie dowiedzą, nie? Ale kurwa, go napierdalam. 3000 szarża. Patrzcie kurwa, teraz spowolnienie się auto włączyło kurwa. Slow motion. Tak kurwa się podobno to mówi, nie? I se kurwa ogórki z kurwa z filmu Rolnik, nie? O. Pierdolę. Tu się samo napierdala, widzicie kurwa, takie mu haksy, nie? Dobra. Szymek, weź tu kurwa bufę mi zajedź. Dobra, napierdalamy go. Jebany szczury mi tu kurwa jakiś tam filmik kurwa zmontował, nie? Na YouTube. To ja mu kurwa teraz pokażę. Pożyczyłem kurwa EQ z całej gildii, chociaż chuj tam nas jest 3 czy 4.
Mu napiszę leszcz, kurwa. Chuju. Leżysz, kurwa. Zapierdolałem tutaj, kurwa. Na fishbocie go. Chuj, o. Kurwa się ogórki mu wziąłem. O, duchowe. W pizdę se wsad te duchowe, kurwa. Masz, o. Zapierdolę ci, kurwa. Nice, kurwa, one. Chuju, NNO zjebane. Ale to tam chuj, nie? Ważne, że on leży, kurwa. Masz ty, kurwa, chuju. Pff, se, kurwa, trafisz. I co z tego, że 14 godzin grom? Chuj ci to obchodzi. Co tam? Nie zwracajcie uwagi. Moja matka, chociaż mu 42 lata, mieszkam z matką. Z całą rodziną tu mieszkamy w tym Ełku. Kurwa, mi ogórki powchodziły. Mieszkamy z całą rodziną tu w tym Ełku, ale chuj tam, nie? Dobra, o patrzcie, tutaj kurwa macie 10 razy to trzystronne, nie? Po 500 go wyjebałem, patrzcie, o. I chuj, gleba. Tak jest, kurwa. No. Pierdolę, jakie dobre te ogórki, kurwa, mówię wam. Konserwowe. Dobra. Jeszcze mnie chuj ani razu nie położył, nie? Tam jakieś newodropsy, kurwa. Nie ma tu dropu piłek, kurwa. Chcielibyście. Nie dajcie nam ekspić, kurwa, za pieniądze. Nie ma, kurwa. O. Nagle nie wiem skąd mi się takie efekty włączają, kurwa, tu. Podświetlone coś. Chuj wiem, nie wiem. Monitor mi się jebie chyba, nie wiem. Czy wam też tak się robi? Tu nie ma, kurwa. Szarża 2800. 600, 600, 1600. O kurwa, 6,5 mi zajebał. Spierdalamy. Dobra, zajebiemy tego dropka. Z ogórkiem w łapie. O, Bodzio! Kurwa! Jest! <laughs> Kurwa jest! Zajebałem mu Bodzia. <laughs> Kurwa.
Patrz, chuju. 10 razy, kurwa, potrójny, dziesięciokrotny wir. Piękne, kurwa, spowolnienie trzystronnego. Nie macie, kurwa. No, tak. Pokaż, co umiesz, pokaż. 3800 szarża, piękny, kurwa. Ja pierdolę. No. Tutaj ten znaczek undefeated, nie? Tak, żeby mój syn nie słyszał, bo tutaj mamy plemnika w tym. O, ja mu wytłumaczyłem, że to duszek, ale bo on jeszcze nie wie, co to plemnik. Kurwa. Co będę mu tłumaczył? W szkole się dowie, nie? Dobra. Nie ma, kurwa. Pierdalaj. 700, 700, 1500. Nice one. Leżysz, kurwa, szczurinie. Nie ma, kurwa. Także zapraszam was do filmików. Będziemy składać, kurwa, NWO. Wiadomo, ja rządzę serwerem, nie? U mnie nie ma chuja we wsi. Zapraszam. Trzymajcie się. Pamiętajcie, Stanisław rządzi.